Wyobraźnia. To doskonałe narzędzie do kształtowania świata wokół nas. Wszelkie zmiany wymagają twórczego myślenia i odważnego działania, a nie odtwarzania schematów. Myśląc w ten sposób, tworzymy nową rzeczywistość, w której żyjemy wygodniej i mądrzej.
Fantazja, pierwsze eksperymenty. Kluczowe są entuzjazm i chęć rozwijania nowych idei i pomysłów. Od tego wszystko się zaczyna. Młodość nie zna granic dla wyobraźni. To najlepszy punkt wyjścia dla jakichkolwiek innowacji.
Nauka i wiedza wzmacniają rozwój. Budynki i laboratoria wyposażone w nowoczesny sprzęt pomagają naszym pracownikom i studentom osiągać wymarzone cele. Nie musimy kupować nowych technologii. Mamy możliwości, aby je tworzyć.
Wykorzystanie potencjału naukowego do współpracy z biznesem sprawia, że przedsiębiorcy uzyskują dostęp do najnowocześniejszych rozwiązań zmieniających rzeczywistość na lepsze.
Testy, badania, technologie idące z duchem czasu są gwarancją sukcesu. Wysoko wykwalifikowany zespół potrafi wykonać najbardziej skomplikowane zadania. Budowa oparta na innowacjach to solidna konstrukcja.
Niesamowite jest to, jak szybko się rozwijamy, dostosowując umiejętności do zmieniających się realiów rynkowych. Stale poszukujemy możliwości poprawy efektywności. Dzięki wprowadzonym inwestycjom opartym na innowacjach troszczymy się o środowisko naturalne.
I człowieka, oferując wypoczynek w najlepszym klimacie. Lokalna przyroda, czyste powietrze, szeroka oferta wypoczynku i lecznictwa gwarantuje odnowę na najwyższym poziomie. Odpowiednio dbając o ciało, sprawiamy, że w umyśle pojawia się miejsce.
I przestrzeń na tysiące nowych, nieograniczonych możliwości. Tutaj poznajemy efekty kreatywnych pomysłów ludzi z całego świata. Konferencje, seminaria, targi. Wydarzenia te sprzyjają tworzeniu regionu otwartego na innowacje.
Współpraca i kreatywność są kluczami do sukcesu.
Czy innowacje da się policzyć?
Ponad 6400 wystawców.
15 patentów.
Ponad 30 nagród za innowacje.
Ponad 70 zabiegów.
Ponad 80 laboratoriów.
Dziesiątki nowoczesnych rozwiązań.
Szereg proekologicznych inwestycji.
Jedno takie miejsce.
Niech Twoje pomysły inspirują innych.